Witam serdecznie. Adam z Kaszub. 7 luty 2016. Mamy oblot. Temperatura plus 11. No i startuje sezon. O, tutaj też bakwasty ruszyły. Zaczynają wychodzić. Tu elgony też już zaczęły. Tu matka elgon trzyletnia. Zimowane na jednym wielkopolskim były w tym roku. W tym roku będą wymieniane matki. No jeszcze niektóre siedzą w środeczku. Ale powoli zaczynają się już oblatywać. Tutaj też słabo, bo kwasty jeszcze nie ruszają. A tutaj jeden się ruszył. Pięknie szumi. Gdzie już słońce ładnie dociera, to już pszczółki ładnie pobudzają się do wychodzenia. Tutaj, gdzie taką lekko zacienione, to jeszcze nie startują. O, tu jeden odkładzik wyszedł już. Już wynoszą, sprzątają. Pięknie.